Procesem rekrutacji rządzą podobne reguły co procesem sprzedaży. W sklepie producent zachwala swój towar, a kupujący, aby go mieć, płaci odpowiednią cenę. W rekrutacji również mamy sprzedających i kupujących. Od sytuacji na rynku pracy zależy, kim w danym momencie jest rekruter, a kim kandydat. Każda ze stron jednak ma swoje własne cele. Przyjrzyjmy im się z bliska. W procesie rekrutacji pracodawca sprzedaje swoją markę, prestiż, wizerunek, możliwość zatrudnienia. Kandydat natomiast sprzedaje swoją dyspozycyjność, zaangażowanie, a także swoje kwalifikacje, na które składają się wiedza, doświadczenie, posiadane umiejętności czy cechy osobowości. Porównując siły tych dwóch stron, to pracodawca wydaje się znajdować w wygodniejszej pozycji. Na to, by dobrze sprzedał swoją ofertę, pracuje cały sztab ludzi. Jego oferta jest przemyślana i dokładnie przygotowana, często przy pomocy wewnętrznych lub zewnętrznych specjalistów. Jego wizerunek zbudowany jest przez działania wszystkich pracujących w firmie osób. Podlega on też o wiele mniejszemu poziomowi stresu. Pierwszym krokiem kandydata powinno być zatem obniżenie poziomu stresu. Najlepiej jest to zrobić przez jak najlepsze przygotowanie się do spotkania z pracodawcą i zadbanie o jak najlepszą autoprezentację. Na wstępie przejrzyj raz jeszcze wszystkie dokumenty aplikacyjne. Zerknij krytycznym okiem na swoje C V. Przeczytaj raz jeszcze list motywacyjny. Zastanów się, czy są one sporządzone prawidłowo i czy dobrze przedstawiają Twoje zalety. Czy prezentują Cię jako najlepszego kandydata na dane stanowisko. Zajrzyj na strony doradzające w pisaniu dokumentów aplikacyjnych. Skorzystaj z zawartych tam porad. Unikniesz ewentualnych błędów i zwiększysz szanse na to, by Twoje C V zostało zauważone. Upewnij się, czy zamieszczone w C V zdjęcie buduje Twój wizerunek w sposób profesjonalny. Nie zamieszczaj zdjęć przedstawiających Ciebie w prywatnej sytuacji. Zadbaj, by fotografia była biznesowa. Postaraj się wyglądać na niej na uśmiechniętego i pewnego siebie. Pamiętaj, że to jedna z pierwszych okazji, w której zaczynasz kształtować swój wizerunek w oczach przyszłego pracodawcy. Nie zapominaj też o liście motywacyjnym. Powinien on mówić o tobie nieco więcej niż C V. Pokaż w nim, jaka jest twoja motywacja, co masz do zaproponowania, jaka jest twoja obecna sytuacja i wreszcie dlaczego właśnie oferta tej firmy wydała ci się interesująca. Na skuteczną autoprezentację ma również wpływ nasz wizerunek w internecie. To doskonała podstawa, aby budować relacje z ludźmi z twojej branży, nawiązywać cenne kontakty oraz aby zrobić wrażenie na swoim przyszłym szefie. Pokaż swojemu potencjalnemu pracodawcy, że jesteś aktywny, zaradny, otwarty i sam kształtujesz swoją karierę.
Zadbaj zatem o obecność na serwisach społecznościowych, portalach branżowych czy na forach dyskusyjnych. Zwróć uwagę na sposób, w jaki się na nich wysławiasz i to, co piszesz. Internet ma długą pamięć, równie długą mają jego użytkownicy. Uważaj na to, by Twoja wypowiedź lub uwaga nie przekreśliła w przyszłości Ciebie jako potencjalnego pracownika. Dbaj, by stworzony profil i zawarte w nim informacje były aktualne i jak najlepiej sprzedawały Twoje atuty. Bezpośrednio aplikuj do wybranego przez siebie pracodawcy, bez względu na to, czy prowadzi obecnie rekrutację, czy też nie. Wiedz, że ponad czterdzieści procent prowadzonych rekrutacji to działania ukryte. Postaraj się do nich dotrzeć. Nie bój się pytać innych o prowadzony nabór i pokazywać, że jesteś nim zainteresowany. Prędzej czy później któraś z pytanych osób prześle pożądane informacje. Jeśli dotychczasowe działania nie przyniosły rezultatu, wróć do swojego C V. Upewnij się, że faktycznie pokazuje ono Twoje atuty. W końcu C V to Twoja wizytówka. Ma zachęcić do spotkania z Tobą. Włóż dodatkowy wysiłek i dopasuj dokument do konkretnego pracodawcy. To się naprawdę opłaci. Najlepszym podsumowaniem budowania własnego wizerunku będzie zaproszenie na spotkanie rekrutacyjne. Pamiętaj, by dobrze przygotować się do niego i merytorycznie, i technicznie. Nie bój się swojego rozmówcy. Nie podchodź do niego jak do przeciwnika, ale jak do partnera, któremu zależy, byście doszli do porozumienia.